Dzisiaj oryginalnie bardzo zimno mam w... wszędzie praktycznie, więc założyłem sobie fajny sweterek, gdzie wyglądam jak jakiś nie wiadomo co. Zrobiłem sobie gorącą, mocną kawkę i nawet specjalnie nie nalewałem, żeby móc to zrobić. Mm, aż wstaję. Witajcie w Nowogórskim. Jest wiele rzeczy, o których mógłbym dzisiaj porozmawiać, jak na przykład koronawirus, nie wiem, hakerzy, którzy polują na Elona Muska, strasznie jeszcze więcej innych rzeczy, które mam na pewno gdzieś zapisane, ale postanowiłem się skupić na odejściu z YouTube'a, a tak dokładniej na Linus Sebastianie, który po dobiciu dziesięciu milionów subskrypcji na swoim kanale Linus Tech Tips zrobił półgodzinnego live'a, gdzie praktycznie mówił, że chce sobie zrobić wolne. I szczerze trochę byłem z tego powodu smutny, że człowiek, który przez tyle lat nagrywał na YouTubie, najpierw dla N C I X, N C I X, coś w tym stylu, a potem dla siebie właśnie w Linus Tech Tips zrobił całkowite imperium, e, technorecenzyjne. Po wbiciu dziesięciu milionów subskrypcji na jednym z jego kanałów postanowił przejść na emeryturę. No, po części. Wziąć sobie trochę więcej czasu wolnego, coraz bardziej odejść od firmy, którą stworzył. Gdyż, szczerze powiedziawszy, ja oglądałem filmiki Linus Tech Tips przeważnie dla niego. On był tym klejem, który sprawiał, że te filmiki były ciekawe. Ale nie chcę dzisiaj rozmawiać o tym, co lubię, czego nie lubię. Chcę bardziej porozmawiać o wypaleniu się youtubera, o odejściu z YouTube'a. O Boże, jaka mocna. Każdy ma swoje własne odrębne zdanie na ten temat. Moim zdaniem cykl tworzenia kontentu wygląda następująco. Mamy incepcję, czyli mały jakiś niezależny kmiotek zaczyna robić jakiś tam produkt filmowy, na przykład dyskusję. Mamy popularyzację, gdzie content staje się popularny i wszystko jest miodzio i fajnie i nagle masz tutaj tysiące, tysiące nowych subskrybentów każdego dnia. Masz zenit, gdzie, no tak jaka jest definicja zenitu, no już wyżej nie polecisz. Od tego momentu już tylko w dół. <laughs> Na samym końcu mamy wypalenie, gdzie nasze skrzydełka, nasz całkowity byt się spala jako twórca kontentu w internecie. I szczerze, właśnie tak moim zdaniem wygląda To życie kontentu internetowego, życie twórcy kontentu internetowego. Zaczynamy od jakiegoś fajnego pomysłu, przechodzimy po mm, jego popularność, po zenit jego kon-, po naszego kontentu i wreszcie powoli spadając się wypalamy całkowicie, już mamy dość tworzenia i tworzenia i tworzenia tego samego dzień w dzień. I robimy sobie przerwę. Jak robimy sobie przerwę, jak wracamy, no to już wyżej nie polecimy niż nasz zenit. Może jedna dziesiąta tego, co najwyżej. Tak samo jak w poprzednim odcinku, posłużę się tutaj moim przykładem, gdyż no, każdy, każdemu zajmuje to trochę więcej, trochę mniej czasu zrobienie jednego filmiku. Mnie zajmuje, no ilekolwiek zajmie ten filmik, e, nagrać filmik plus może pięć sześć minut, gdyż tyle najczęściej uda mi się wyciąć w postprodukcji. Jakieś pół godziny do godziny, żeby to na szybkości zmontować, muzyczka, kolejne pół godziny, mm, color correction, parę minut. Pół godziny, żeby to zaploadować, godzinę, żeby napisać wszystkie tytuły, tagi, hasztagi, opisy i inne pierdoły, dodać ekran końcowy. No trochę, trochę czasu jednak to mija. No i teraz pomnóż to razy dwa, jako że robię dwa filmiki w tygodniu. Trochę dużo. Ale pamiętajcie, że są też ludzie, którzy codziennie, dzień w dzień nagrywają filmiki, je montują, wypuszczają dzień w dzień w jakości tysiąckrotnie większej ode mnie. I szczerze powiedziawszy, nawet nie szczerze powiedziawszy, ja bym sobie nie wyobrażał wypuszczanie dzień w dzień tak wysokiej jakości kontentu. Mm, patrząc na to, że większość youtuberów, którzy tak robią, się wypalają prędzej czy później. Jak się taki twórca wypala, to traci całkowicie poczucie sensu tworzenia filmików. Już nie chce mu się tworzyć filmiki, nie widzi sensu w tym, żeby robić dalej to, co robił, to, co kiedyś uwielbiał robić. Może lubi swoje stare filmiki, mówi sobie, a wezmę sobie miesiąc przerwy, będzie fajnie. Niestety algorytm YouTube'a tego nie lubi i jak ktoś bierze przerwę i potem wraca, no to praktycznie musi zacząć od nowa ze wszystkim. Nieważne, że sobie odrodził sobie o swój, swój ogień już tu znowu wali po prostu po oczach. Musi zacząć od nowa. No i też nie możemy hejtować takich ludzi, co biorą sobie przerwę, co się wypalają. No powiedzmy sobie szczerze, to jest, jak już mówiłem, to jest naturalna kolej rzeczy w tworzeniu kontentu. To, to że ktoś się wypala, to, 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 że ktoś chce odejść z YouTube'a albo zrobić sobie przerwę, to jest naturalna rzecz. Więc żeby to wszystko podsumować, Odejście z YouTube'a nie jest końcem świata. Jak ktoś odchodzi, jak, o, jak PewDiePie odszedł, no jakiś nieokreślony dla nas czas. Naturalna kolej rzeczy. Robił przez dziesięć lat bez przerwy filmiki, więc miał prawo, nawet miał wymóg, żeby wziąć sobie trochę czasu przerwy. Teraz Linus Sebastian od Linus Tech Tips bierze sobie przerwę. Spoko, zrozumiałe. Ja jestem za. Niech sobie weźmie przerwę. Niech tam jego młokosy robią filmiki. Którzy nie robią tak dobrych filmików jak on, gdyż on... On sprawia, że ja lubię te filmy. A gorzkie. Jest to naturalna część życia. Jest to naturalna część internetu. Że rzeczy muszą odchodzić po czasie. A niektóre rzeczy, nawet powiedziałbym, że niektórzy youtuberzy powinni odejść z YouTube'a całkowicie z internetu, odciąć się od tego już dawno, dawno temu. Ja, ja sobie dopiję kawkę tutaj w spokoju, będę sobie tak siedzieć. Mm. I zobaczymy się co w następnym odcinku, co? No, już w piątek. I w piątek akurat mam dla was yy, niespodziankę.